Siemanko. <laughs> Z tej strony Patcraft, siemanko. Nie no stop, widzicie tego ziomeczka u góry w lewym górnym rogu? On cały czas gadał i zapomniał wyłączyć mikrofon, a ja tego nie słyszałem, bo grałem bez słuchawek i wy teraz będziecie musieli słuchać muzy jakiejś w tle, ale potem nie bójcie się, po jakiejś minutce będzie już słychać całe audio z gry, bo chyba wyszedł, więc to by było na tyle. I play. Jesteśmy w Call of Duty Ghosts i gram sobie w, na Infected. I chciałbym dzisiaj poświęcić ten filmik tak, żeby pogadać z wami troszeczkę o nowym kodzie i co jest w nim dobrego, co jest w nim złego i tak dalej. Więc em, zacznijmy od tego, że gra jest jak najbardziej spoczko, mi się podoba. E, jakbym porównał to z jakimiś innymi kodami poprzednimi, to bym powiedział, że jest to takie troszkę taki comeback do poprzednich kodów, czyli jest to taka trochę mieszanka koda cztery z M W dwa, jeżeli chodzi o gameplay, a jeżeli chodzi o grafikę i tak dalej, no to nie różni się ona zbytnio od Black Ops dwa czy też M W trzy, to jest też taka jakby mieszanka tych dwóch. Em, tutaj sobie zapisałem, o czym, e, będę gadał, takie punkty, więc, e, o właśnie, gra jest też kreatywna dość. Tutaj nie wiem, czy na tej mapie, e, jest taka rzecz, z którą można jakby się tak zinteraktować, o ile to ma jakiś sens. O, tam mamy zombiaka. E, więc, e, są na przykład drabinki, w które można kliknąć, strzelić i one wtedy spadają. Są bramy, które też tak można właśnie zrzucić na dół. Właśnie dostałem z noża <laughs> i to jest bardzo fajne. Tego nie było jeszcze w kodzie. Można po prostu jakoś zmienić gameplay, wiecie, jeżeli gramy na przykład, e, w Domination i są te trzy mapy, które musimy bro-, e, trzy flagi, co ja gadam, które musimy bronić, no to jednak to nam pomoże właśnie, e, troszeczkę bronić, e, te flagi, gdyż możemy zablokować sobie część mapy, czy tam sobie jakoś w jakiś sposób pomóc, więc to jest spoko. Gra jest też bardziej kreatywna pod, e, względem tego, że możemy sobie naszego żołnierza, czy też tego ludzika, jak to chcecie tam nazwać, e, z, po prostu zmienić w jaki sposób tylko chcemy. Możemy mu zmienić głowę, e, uniform jaki ma na sobie, e, też możemy płeć zmieniać, czego nie było nigdy w kodzie, nie było dziewczyn. Na multiplayerze przynajmniej nie pamiętam, jeżeli chodzi o single player, ale w mu-, na multiplayerze na pewno nie było dziewczyn, nie można było być dziewczyną, więc teraz dziewczyny, jeżeli gracie w koda, <laughs> możecie, e, sobie zmienić płeć i jest spoczko, więc, więc to jest naprawdę okej.
Jeszcze fajna rzecz, która właśnie mnie jakby cieszy w tym kodzie, to są squad points, czyli to, jak teraz możemy kupować sobie bronie i takie tego typu rzeczy, więc zdobywa się je z levelem, uuu, znalazłem ziomeczka, z levelem wraz z innymi rzeczami, takimi jak małe achievementy, które możemy zrobić w grze, jak podniesiemy taką paczuszkę i tak dalej, więc to jest naprawdę spoko, bo teraz nie musimy, wiecie, grać długo i grać, żeby y, mieć swoją ulubioną broń, tylko nie trzeba wbijać levela na tą broń, tylko wystarczy mieć te squad points i wydać je po prostu na jakiś tam, e, nie wiem, shotgun, snajperkę czy coś takiego. Ja jestem snajperem, więc mogę sobie zunlockować wszystkie snajperki, jakie istnieją teraz, więc to jest spoko, wiecie, od razu na początku. Następna fajna rzecz to teraz jak popatrzycie, możemy sobie slajdować, jak widzicie. Trochę jest to podobne do Crysisa trójki. E, można sobie tak też slajdować. Niezbyt długo, ale jest to chyba fajniejsze niż e, nasz stary jakby skok delfina. <laughs> Nie wiem. E, więc to jest całkiem spoko, to mi się podoba właśnie. Co mamy jeszcze fajnego? To gra jakby, jak gramy w nią, to czuję się, że jest to coś nowego. Movement, to jak znaczy się poruszamy, jest troszkę inne, jak przeskakujemy. Może tutaj spróbuję zaprezentować, ok, przez to się nie przeskoczy. Ale jak wskakujemy na coś, powiedzmy tutaj, jest to troszkę nowe, jakby inny ma taki feel, nie wiem jakby to nazwać. Ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o ludzi, którzy myśleli, że cholerka, tam deweloperzy mówili, że to już nie będzie kod, to będzie mega zmienione i tak dalej, to mogą być troszeczkę zawiedzeni, gdyż e, niestety nie jest to tak zmienione, jak mogłoby być, e, bo ja myślałem na przykład, cholera, to już nie będzie kod, nie będę chciał w to grać i tak dalej, tylko zrobią jakieś Battlefieldy z tego, które też lubię, spoko, nie, nie jest tak, że mówię, że Battlefieldy są złe czy coś, ale po prostu nie chciałem, żeby kod zamienił się w całkiem inną grę i tak się też nie stało. Jest on bardzo podobny, tak jak mówiłem, do poprzednich serii, choć są jakieś tam malutkie rzeczy, które robią, że jest jakby czuje się nowszy. Co jeszcze fajnego jest, to dla przykład na, dla snajperów. Ja jestem snajperem i um, lubię bardzo quickscope'ować, robić jakieś trickshoty i tak dalej, więc y, fajna rzecz jest taka, że e, zrobili, że już nie ma dookoła scope'a czarnego tła, tylko teraz jest takie zblurowane. Teraz widzicie pewnie to. E, więc to może jakoś bardziej, e, nie wiem, pomaga, może nie zbytnio pomaga, ale jakoś bardziej estetycznie mi się podoba, jest bardziej, bardziej spoczko niż e, jakiś czarny takie dookoła.
E, więc e, to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o dobre punkty, teraz tak patrzę. Nie, jeszcze jest. Um, sensitivity, czyli czułość analoga. Ja mówię ogólnie z jakby od strony Xboxa, bo ja jestem graczem Xboxa, jeżeli chodzi o koda, bo po prostu bardziej y, czuję, że to jest bardziej takie fun dla mnie przynajmniej. Więc y, to, co chciałem powiedzieć, to sensitivity dokładnie. Y, jest teraz dwadzieścia niż y, dziesięć. Zawsze było dziesięć i dziesięć to było insane, na którym ja gram zawsze. Teraz dwadzieścia to jest insane, więc na P S trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt i tych nowych konsolach będzie sobie można ustawić sensitivity w kodzie pomiędzy jeden a dwadzieścia, co można po prostu wprowadza to coś takiego, że możemy sobie na Xboxie i na PlayStation trzy bardziej spersonalizować jakby naszą czułość analoga, co nam bardziej odpowiada i tak dalej. Mapy, no kurczę, nie są zbyt fajne, to są już złe punkty. Nie ma tak naprawdę map dużo, które mi się podobają. Jedyne dwie, jakie mi się tak szczerze mówiąc podobają, to jest Octane i chyba Strike Zone, czyli dwie najmniejsze mapy w tej grze są naprawdę spoko, chociaż ta teraz, co tutaj będziemy grali na niej, na Infected, też jest całkiem spoczko. Ale tak naprawdę mapy się naprawdę, naprawdę powiększyły w kodzie i to już nie jest to, co było kiedyś, bo już nie ma tego um, czegoś, że czujemy, że to jest kod, bo kod jest grą i zawsze było grą, w której po prostu chodzimy, biegamy i zabijamy jak najszybciej. Jest cały czas akcja, nie jest to Battlefield, gdzie wiecie, możemy sobie przelecieć samolotem na drugi koniec mapy i tak dalej, ale tutaj się naprawdę powiększyły mapy i to mnie bardzo denerwuje, więc mam nadzieję, że za niedługo wprowadzą nowe mapy, na przykład powrócą do map, które były wcześniej w kodach, jakiś tam terminal albo coś takiego, mapy, które naprawdę wszystkim się podobały, bo te mapki naprawdę są jakoś źle rozmieszczone, może w ten sposób. Strasznie długo się szuka gościa, trzeba czasem przebiec na drugi koniec mapy. Tutaj ta mapa jest akurat dość mała, ale są takie mega duże, co są tam zamki i tak dalej, to jest strasznie słabe jak dla mnie. Um, co mamy jeszcze fajnego? Znaczy fajnego to już chyba nic nie ma, teraz będę przechodził do złych rzeczy. Więc o, brakuje trybów gry. Nie wiem dlaczego, brakuje trybów gry, które były w poprzednich i to takich, wiecie, nie mówię o tych takich minigrach, które były naprawdę fajne jak Gun Game i tak dalej. Właśnie dostałem zombie, jak mnie zinfektował, okej. Okay. Gun Game, Drop Zone i tak dalej. O tych akurat nie mówię, ale kurczę, gdzie jest Ground War tak naprawdę?
To był, szczerze mówiąc, to by się tutaj naprawdę przydało, bo e, najwięcej chyba graczy, ile może być, teraz nie chcę się pomylić, ale chyba jest sześć na sześć, czyli dwanaście ogólnie na mapie, więc Ground War by się naprawdę przydał, żeby było więcej ludzi, wtedy może byśmy się nie szukali tak długo na tych dużych mapkach i tak dalej, więc e, to mnie trochę wkurza, chociaż no cóż, co możemy zrobić. Jest też fajny jeden tryb, który mi się podoba, nazywa się Cranked. To jest nowy tryb i zabijemy kogoś i po prostu szybciej biegamy i jest to całkiem fun. Następna rzecz, która mi się nie podoba, to o wiele za szybko się pada. Naprawdę, to jest, to jest straszne. Jak dla mnie powinni co najmniej o pięćdziesiąt procent dodać każdemu graczowi życia. O cholerka, nie mogłem go trafić, bo nie miałem knife'a. Bo po prostu za szybko się pada i to jest na przykład do snajperów, to jest strasznie słabe, gdyż zanim jakąkolwiek reakcję, w ogóle dla wszystkich, strzeli cię ktoś powiedzmy w plecy i już wiesz, że umarłeś, już, już nic nie zrobisz z tym niestety. Może jest, może jest to trochę bardziej realistyczne i tak dalej, ale kurczę, nie ma tej, nie ma czasu na zrobienie jakiejkolwiek reakcji, odwrócenie się, wiecie, rozwaleniu pięciu gości, jak cię tam w plecy biją, jeżeli jesteś, masz super skilla jakiegoś. I to jest niestety smutne. Ym, zwłaszcza jeżeli patrzysz na takie coś, że ludzie, szczerze mówiąc, w to będą grali też y, jako pro playerzy, będą jakieś tam um, championshipy i tak dalej, więc to jest trochę smutne. No ale cóż zrobić? A, nie trafiłem go. Okej. Okay. Mamy. Następna zła rzecz to, może nie zła, ale która mi się nie bardzo podoba, to killstreaki, bo są, nie są O P, to jest fajne, bo nie ma takiego killstreaku, kur-, kurczę, który wiecie, puścimy sobie Pave Low i on robi za nas robotę, ale nie ma też takich killstreaków, że chce się jakby je mieć. Pamiętacie Chopper Gunner albo dog, wiecie, te pieski? Bardzo chcieliśmy zawsze, wiecie, duży killstreak mieć, żeby to zdobyć. Teraz nie ma czegoś takiego w kodzie, więc to jest troszkę smutne. Um, ale jest to jakby całkiem spoko, bo i tak w tej grze nie ma szans zrobić po prostu duży killstreak bez kampienia, gdyż po prostu za szybko się pada i to jest słabe. Mam nadzieję, że będzie jakiś patch i to naprawią, ale na razie jest całkiem spoko. Więc to było co do killstreaków.
Um, oczywiście też system spawnowania <laughs> ludzi jest też mega dziwny. Do tej pory zawsze tak było w kodzie i zawsze chyba będzie, że się głupio spawnią ludzie, wiecie, za plecami waszymi od razu padacie, to jest troszkę głupie, no ale cóż, taki jest kod. <laughs> I z jednej strony jest całkiem spoko, a z drugiej mm, trochę słabo. Um, więc myślę, że to by podsumowywało wszystko to, co chciałem wam powiedzieć. Gra mi się podoba, jest świetna, mam nadzieję tylko, że to z tym padaniem naprawią. Snajperzy mają troszeczkę trudniej, mają utrudnione życie, no ale cóż, mam nadzieję, że to wam jakiś tak przybliżyło dla tych ludzi, którzy jeszcze nie kupili tej gry, czy będziecie chcieli ją kupić, czy też nie. To by było na tyle. Piszcie, czy chcecie więcej koda, bo ja będę na pewno w niego grał. Może jeżeli trafię jakiś fajny gameplay ze snajperki albo coś, to będę robił komentarz pod niego, czy coś takiego, więc jeżeli chcecie koda, piszcie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że się wam ten filmik spodobał. Podsumowałem wszystko to, co chciałem. I tak, to by było na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.